Drown my sorrow, no tomorrow.
Wczoraj z naszej restauracji po obiedzie wychodziła para. Um, oboje na oko dwadzieścia pięć lat, dziewczyna bardzo ładna, chłopak bardzo przystojny. Sęk w tym, że dziewczyna była niewidoma. Jej chłopak poprosił mnie bardzo zawstydzenie z uciszonym głosem, czy bym mogła jego dziewczynie pokazać, gdzie jest damska toaleta. Oczywiście, że tak. Um, nie wiedziałam, co mam z nią zrobić, czy zapytałam się, czy chce mnie złapać za rękę. Ona powiedziała, że wystarczy, że, że złapie mnie za ramię i ja ją poprowadzę. Um, weszłyśmy, pokazała mi, gdzie jest toaleta, zamknęła się, wszystko załatwiła. I gdy wyszła, poprosiła mnie, żebym pokazała jej, gdzie jest zlew i gdzie jest mydło. A podała mi papier, żebym mogła wytrzeć sobie ręce. Potem zapytała mnie, to jest chyba moja ulubiona część, gdzie jest krem do rąk. A w niektórych restauracjach jest tak, że, że oferuje się, oferuje się klientom mydło i, i krem do rąk. Więc pokazała mi, wzięłam jej rękę, pokazała mi, gdzie jest krem do rąk, wtarła sobie krem i zapytałam się jej, to co, wracamy? Ona powiedziała, że tak, ale jest jej bardzo głupio, że musi dotknąć mojego ramienia nakremowanymi rękami i nie chce mnie pobrudzić. I potem jeszcze raz, gdy trzymając mnie za ramię wracałyśmy, powiedziała, że czuje się bardzo głupio. Zapytałam, czemu się czujesz głupio, z jakiego powodu? No właśnie dlatego, że muszę cię dotknąć i cię ubrudzić. Mówię, przestań w ogóle, zapomnij, jest mi naprawdę miło, że mogę ci pomóc. I po tym krótkim zdarzeniu czułam się bardzo, ale bardzo szczęśliwa. I tak uderzyło we mnie, kurczę, ile ja mam szczęścia w życiu. Jestem zdrowa, jestem kompletnie sprawna fizycznie. Chodzę, poruszam się, nikt nie musi mi pomagać, nikt nie musi mi asystować. Um, widzę bardzo dobrze, mam bardzo dobry słuch. I myślę właśnie o tym, jak ostatnio narzekam na, na to, że nie mogę jeździć na rolkach, że źle mi się jeździ. Przez tą dziewczynę przypomniałam sobie, jak czułam się prawie rok temu, kiedy zdjęli mi gips i kiedy mogłam z powrotem zacząć chodzić. Przypomniałam sobie te pierwsze takie łamane kroki jak u dziecka. Pamiętam, że wtedy rok temu, gdy mogłam rzucić kulę i pójść sama, płakałam ze szczęścia, bo to jest takie... taka rzecz, która nigdy nie pomyślałam, że może być mi odebrana. Na szczęście mi została odebrana tylko na chwilę. Niektórzy ulegają wypadkom, niektórzy um, tracą po prostu umiejętność chodzenia. Ja ją odzyskałam. I kurczę, minął rok, a ja znowu zapomniałam, jakie to jest dla mnie istotne i jakie to jest ważne i jak powinnam być wdzięczna dlatego, że mogę się poruszać sama. I potem pomyślałam, okej, jak z innymi rzeczami, za co jeszcze jestem wdzięczna? Zdecydowanie jestem wdzięczna za to, że mam pracę. Nie uczę się, więc praca jest dla mnie zajęciem bardzo ważnym. Zarabianie pieniędzy jest dla mnie w tym momencie też bardzo ważne, bo chcę studiować. I fajnie, że mam właśnie możliwość studiowania. Fajnie, że mam możliwość podróżowania po świecie, za to też jestem bardzo wdzięczna. I dziękuję wszystkim, którzy mi to umożliwili. E, dziękuję ludziom w pracy za to, że poprawiają mi humor i czasami zapominam w ogóle, że jestem w pracy. Um, Jestem wdzięczna za świetne jedzenie, jestem wdzięczna za sushi, jestem wdzięczna za pikantne indyjskie jedzenie, który, które serwuje nam codziennie szef. Jestem wdzięczna za to, że potrafię grać na fortepianie i za to, że jakoś potrafię grać na skrzypcach. Mój tata miał kilka lat temu wypadek i nie wiedzieliśmy, czy przeżyje, nie wiedzieliśmy, czy wybudzi się ze śpiączki, a nawet jeżeli się wybudzi, to czy będzie w pełni sprawny, czy będzie nas poznawał i czy po prostu będzie z powrotem naszym tatą. <clears throat> I wiecie co? Kiedy tata miał ten wypadek, moją pierwszą myślą było to, jakie były nasze ostatnie wymienione słowa. Czy to była kłótnia, bo kłóciliśmy się wtedy dużo. Um, byłam strasznie, byłam bardzo często nim poirytowana. Kiedy ostatni raz powiedziałam mu, że go kocham? I pamiętam, że gdy spędzałam z mamą tygodnie na jeżdżeniu do szpitala, do taty, mówiły, rozmawiałyśmy ze sobą i mówiłyśmy, wiesz co, ile ja bym dała, żeby ten ojciec teraz się wybudził i nas powkurzył. Tak. <laughs> Dziękuję za to, że mam rodziców, dziękuję za to, że mam zdrowych rodziców, którzy mnie kochają. Dziękuję za rodzinę, która mnie kocha również. Dziękuję mojej mamie za to, że odmawiała mi czasami rzeczy, których nigdy nie potrzebowałam. Dziękuję za to, że nie wychowała mnie na materialistkę. Dziękuję za to, że mnie wychowała w sposób taki, że gadżety nie stanowią o mojej wartości. Dziękuję mojej babci, która w podstawówce kupiła mi różowy plecak na kółkach, który był hitem i wszyscy biegali z nim po szkole. Dziękuję mojemu kumplowi za to, że jest moim pierwszym kumplem. <laughs> Dziękuję mojemu tacie za te wszystkie wspaniałe lalki Barbie, które mi kupował i za tego jeepa na pilot. <gasps> Był wspaniały. Dziękuję za to, że wychowałam się w małym mieście. Dziękuję za możliwość mieszkania w dużych miastach. Dziękuję za poranki, dziękuję za zachody słońca, dziękuję za kawę, uwielbiam kawę. Dziękuję za muzykę w metrze, dziękuję za ludzi uśmiechających się idąc chodnikiem. Też staram się to robić, bo wiem, jak to potrafi poprawić czyjś dzień. Dziękuję za to, że mimo tego, że na świecie jest tyle zła i, i negatywności, Istnieją właśnie takie rzeczy jak poranki, typu dobrzy ludzie, typu miłość, typu inne fajne rzeczy, sushi, lody Oreo, które sprawiają, że to wszystko jest bardzo znośne, bardziej znośne. Dziękuję za to, że mnie oglądacie, dziękuję za interesowanie się mną i to wszystko. Pa, pa!
All around.